Hej, z tej strony Ajmas, witam was w kolejnym odcinku z Borderlandsów. A, ostatnio zostaliśmy tak trochę odcięci, jeżeli chodzi o, o Econet. No i dotarliśmy tutaj do siedziby Crimson Lances, a, żeby odbić Tanis. Niech to. O, dobra. Przynajmniej nie zdetonują. Jednego mniej. Kolejnego mniej. Ta wieżyczka będzie trochę utrapieniem. Trzeba się jej pozbyć. I tam gdzieś Claptrapa też widziałem, więc warto będzie go odwiedzić. A ten jest uszkodzony. Dobra, gdzie jest ten Repair Kit? Repair Kit jest tutaj. Czy ja tam dojdę stąd w tym momencie, czy raczej za duży skrót na ten, na teraz? Bo on jest gdzieś za tymi drzwiami chyba. Aha! A ja tu dojdę. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tylko gdzie jest? Tam jest ten Repair Kit. Kolejni idą. Tu jest klatka. Ci załatwieni. Podnosimy to. Wracamy do Claptrapa. Ale może pójdziemy... Co? Ej? To pewnie dołem jest przejście, okej.
E, backpack S D U, czyli więcej miejsca w plecaku. Pytanie, czy Claptrap ma dla mnie...
Hey there, stranger. Quick, this way.
O, ma dla mnie nagrodę chyba.
Oh yeah, well, <laughs> and open!
Dobra, dobra, otwieraj mi i dawaj mi nagrodę. O! Trochę tego tu jest.
Look at all this stuff.
Dobrze, że zszedłem, bo był tu jeszcze jedna skrzyn-, była tu jeszcze jedna skrzynka. I gdzie mnie to zaprowadziło? To mnie zaprowadziło tutaj. A, amunicji tu mam na maksa. Trudny wybór. Ale chyba zostanę jeszcze przy tym swoim obecnym S M G. E, jedy-, nie, to było na trójce? Nie, na czwórce miałem tego A R-a. Gdzie ja wyszedłem? Ja wyszedłem teraz... Gdzie ja jestem? A ty jeszcze żyjesz? Już nie żyjesz. A, dobra. Tu jestem. Oho! Co miał za pukawkę? O, miał Corrosive Shielda jakiegoś. A... I to jest chyba wszystko tutaj, więc otwieramy to, tak mi się wydaje. Gdzie ja doszedłem? No żeż! Dziadzie jeden. Przeładować.
<laughs> I'm really good at this.
To jest co? To jest S M G? Je. Yeah. Jo, to jest S M G. Pokaż mi je. O, ono może być fajne. Może się na nie przerzucę teraz? Pobawić się jakąś inną bronią. Wprawdzie mniejszy damage, ale... Dobra celność, wysoka szybkostrzelność. O, skrzynka. Warto sprawdzić.
More loot.
A, a to mnie gdzie zaprowadzi?
A, to są te drzwi, dobra. A, i co ja dostałem tutaj? Snajperka, A R bez kolby. Amunicji mam max, więc idziemy dalej. Stąd przyszedłem, więc teraz idziemy tędy i schodzimy na dół. Aha, jakieś eksperymenty tu jeszcze na ludziach robili. O, Tanis!
Getting stronger by the minute.
A, tu się drzwi otworzyły. Ja dostałem artefakt. Ej. Aha, bo chyba szok już mam na maksa. Okej. Okay. Kolejny punkcik wpakujemy sobie w to. Przechodzimy. Wystraszyłem się, nie powiem. A, mały magazynek. Hmm, to S M G naprawdę jest fajne. E, tu coś znajdę, tu nic nie znajdę, więc idziemy tędy. I gdzie mnie to wyprowadzi? A, to mnie wyprowadziło tutaj. I znalazłem konsolę e, komunikacji Echo, dobra. E, transmitery trzy muszę znaleźć. No, kolejna rzecz do zrobienia w takim razie. O, i teraz tu się otwierają te drzwi, dobra. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to będą te drzwi. Bo nic innego nie widzę. Ta, to są te drzwi. O, ale schrzaniłem z tym phasewalkiem. Teraz dobre pytanie, czy ja się utrzymam? A raczej czy ja wstanę? Wstałem. Dobra, phase walk. Teraz pana się pozbędziemy. I na końcu ty. Ostatni. O! Dobra, udało mi się ich wybić. Wszystkich.
A, oni musieli stąd przyjść, okej. A, co jest tu? O, loot.
Mine, mine, and mine.
A, dużo gorszy fire rate, ale dużo lepsze obrażenia. E, wszystko z... Czy to jest repeater? Tak, ale bardzo słaba, mała szybkostrzelność tych repeaterów. Aha, i to jest koniec tej lokacji. Wychodzimy z niej, dobra. Crimson Enclave. I mamy też e, shopy. O, ja się teraz zastanawiam, czy boomstick, czy to. A, to sprzedać wreszcie, ten rewolwer też. A, sprzedać. Sprzedać. E, sprzedać, sprzedać. To mogę posprzedawać. To też. To sprzedać, to zostaje. To mogę, to mogę, to też mogę. Boże kochany. Explosive Contact za osiemdziesiąt trzy. Ja aktualnie mam na wyposażeniu Corrosive Contact za sześćdziesiąt sześć. Do tego Corrosive'a sprzedamy. Teraz tarczę. trzysta dwadzieścia ja mam. Nie, to ja mam lepszą tarczę. Dobra, to wszystko posprzedawać. I teraz snajperka. dwa, osiem. Dobra, widzę, że tam jest niezła strzelanina. Więc ja sobie wejdę w Phase Walk. Aha! Z Guardianami walczą. Na szczęście Guardiany mają bardzo mało hapeków, jak zbijemy się, jak zbije się im tarczę. E, dobra, i gdzie ja muszę udać się? Tutaj muszę się udać, dobra. Granatów nie kupiłem. Gościu musiał mieć niezłe zdziwko, jak nagle przed nim coś, ktoś wyskoczył tak po prostu znikąd się pojawił dosłownie. Granat!
A, tam mam iść. Według kompasu. Ja już widzę sporą liczbę jegomościów. O, świetnie! Rozwalić Gatlinga. Jednego mniej. Drugiego mniej. I został już tylko ten jeden tutaj. Dobra. Załatwieni. I tu mamy wejście. Dobrze, dobrze. Warto sprawdzić sobie z szafki. A, kontener już odpuszczę. To jest zamknięte, czyli tam nie wejdę. Mhm. Aktywowałem konsolę transmitera, dobrze. Teraz tu wejdę? Tak, teraz tu mogę wejść. A, to jest wyjście na dach. A na dachu skrzynka.
Let's see what we've got.
A, tarcza, granaty, tarcza, tarcza, amunicja, granaty. Czy ja mogę stąd bezpiecznie zeskoczyć i się nie zabić? Odpowiedź brzmi jak najbardziej. Tu teoretycznie coś jest, ale mam mój punkt tutaj. I tu widzę, że jest tak naprawdę transition do innej lokacji, więc tak średnio mnie to interesuje. Chciałbym się zająć tymi transmiterami. O, złapać jeszcze New U po drodze. No tak, bo z Catcher Ride'a nie skorzystam przez to. To nawet nie mam co tam iść. Dobra, Facebook i biegniemy. E, chyba tędy będę mógł się przedostać tam. O, tego nie widziałem na też. O, Hyperion. Okej. O, mamy New U, więc nie jest źle. Będzie można się tu zrespić. Oho, już jest Gatling. Na szczęście szybko udało się go pozbyć. Pray and... Nie, spray and pray. Tak to się mówiło.
A, ty jeszcze żyjesz. Żeś mi się zlał z otoczeniem. To pana nie widziałem. Dobra, tu jest jeszcze jeden. Granatem mnie poczęstował. Na szczęście go poczęstowałem ołowiem. O. Dobra, badasa trzeba się pozbyć. O, legendarkę dropnął chyba. Nie, to jest kasa. I tu jeszcze jest jeden. E, I tu mam już wyjście przez dach zrobione, raczej wejście. I tu mam konsolę. No to biegniemy do niej i ją aktywujemy. I teraz chciałbym wyjść tędy. O, i dobrze, że tu przyszedłem, bo jest kolejna skrzynka. Rewolwery, okej. Niższa szybkostrzelność. Ale sobie go wezmę. Zaopatrzenie. Nigdy nie pogardzę zaopatrzeniem w takiej sytuacji. No i co? Teraz zostało nam przejść przez ten most, okej. A tam jeszcze widzę żołnierzy. Wchodzimy w Facebook. Gdzie jesteś? A, amunicja mi się skończyła w magazynku. Zobaczymy też sobie o New U. A, podniesiemy tylko kasę. Jedziemy w kierunku tego mostu. Czy ja mogę się nie blokować na kamieniach? O, co to za struktura? Jakiś talerz radiowy czy coś takiego? Piękny magazynek. A, tu walka na tym moście widzę, taka zacięta. Serio? No za Guardianów jest sporo expa, jak widzę, tysiąc sto.
A, tu jeszcze jest badass, super. No, całkiem, całkiem się udało to zrobić. A... Wait, za mną jeszcze gdzieś? Dobra, nieważne. O, Gatling. Phase walk, żeby się zbliżyć. Plecy. Czy ja mogę się jakoś tam na górę sensownie w tym momencie dostać? Nie, chyba. Czy tu też dołem jest wejście? Dobra. Tu są drzwi otwarte. I pewnie jest... O! Czyżby się dało to otworzyć? Nie, nie da się od razu otworzyć, ale on jest tam niezagrowany tam. Więc jak aktywuję to i teraz do niego pójdę...
Hope I'm lucky.
Co to dostałem? Tarcz. Tarczę podostawałem i mody. Raczej klas mody, dobra. Eee... Nie, dalej nie jestem pewien, czy ten Phase Walk anuluje obrażenie od upadku, czy nie. Będę kiedyś musiał przetestować. W jakimś bardzo wysokim miejscu. I dobra, gdzie ja teraz mam w ogóle pójść? A, tu mam wrócić, dobra. To będzie, mam nadzieję, szybka podróż. Ale o ile mi się dobrze wydaje, to teraz powinno znowu działać Econet, więc... Czy tam Echonet? Nie wiem, jak oni to wymawiają. A! Dzień dobry. Czyli to ty mi się świeciłeś na czerwono na kompasie. Wait. A. Myślałem, że to sklep, a to jest lód tak oznaczony. Też dopiero na to uwagę zwróciłem. Eee, dobra, to sprzedać. To na razie zostaje. Sprzedajemy, sprzedajemy, sprzedajemy. Na razie zostajesz, na razie zostajesz. Do sprzedaży, do sprzedaży, do sprzedaży, do sprzedaży, do sprzedaży.
Do sprzedaży, do sprzedaży, do sprzedaży, do sprzedaży. Sprzedaż, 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 sprzedaż. A... Raczej nie chcę w tego katalysta iść e, pod te mercenary, chcę bardziej grać, żeby mieć chociaż do jednej broni regenerację cały czas. Wracamy tutaj. Gdzie tutaj mamy iść? E, gdzie to jest? E, tam chyba była Tanis. No jak znowu będę musiał się z nimi tłuc. Okej, wygląda, że jest czysto. Nie, to jest tutaj, to pomieszczenie z tym generatorem, z tym, z tą konsolą. Czyli teraz przywracamy Econet.
We've no time for who betrayed whom. Steele has taken the key and is already on her way to the vault. Hey, for me, take the bitch down.
Okej. Okay. O! O matko! Jestem on level. Czy to powinno pojechać w górę? Nie, teraz mam wyjść tutaj. Dzień dobry.
Whoa! I can see you! I don't know how you did it, but I can see everything again.
A.
You surprised me this time. Listen, there is no time to waste. You must immediately reach the vault. Go, now!
Aha, czyli już będziemy się kierowali w kierunku Volta. A co za tym idzie? Końcówki gry. Dobra, wciąż jestem overlevel, ale co tam? Tylko dwa poziomy. Gdzie teraz? A, czyli to jest tutaj przejście. Dobrze. Dobrze wiedzieć. No, czyli przyjdzie zbadać całą tą lokację. Eee, gdzie oni są? A, są tu na dole, dobrze. Phase walk. Jednego załatwiłem.
Dźwięk tego mostu nie napawa optymizmem. Dobra, bierzemy autko i jedziemy, nie ma co piechotą iść. Czy ja mogę się nie blokować na skałach? Chyba bez kitu. Jestem padnięty jeszcze po wczoraj.
The Echo Network is back up. I'm guessing we have you to thank
A, The Salt Folds. Okej.
for that. If you need anything at all, remember to use the commerce grid. I'm sure there's something helpful for you there, partner.
Markus. Nie jesteśmy żadnymi partnerami biznesowymi przecież. Ja wiem, ty chcesz się obłowić na tym, ale... No stary, litości trochę. Fajnie było widać, jak trawa się respiła. A teraz, żebym ja nie przejechał wjazdu.
There is no time left. You must reach the vault by any means necessary.
E, aha, i to jest tutaj.
You will not get another opportunity in this lifetime.
Dobra, to biegniemy. Phase walk, żeby spierniczyć od tamtych. Zahaczyć o new... Więcej was nie było? Jeszcze inżyniera dostałem na dobry początek. Przeładować. Siema. Mhm, dobra. Tu nic nie widać, więc kieruję się w kierunku tych panów. Tak, pięknie to powiedziałem. Kieruję się w kierunku. Mhm. Super. O, S M G na osiemnasty poziom wskoczyło. Dopiero teraz zauważyłem, że to jest komunikat tam. Ktoś ma bardzo niebezpieczną pukawkę tam. Okej, dobra. Teraz ciebie się pozbyć. Omi- wymanewrować. <laughs> O matko, program kosmiczny chyba jakiś tu mamy. Eee, wymanewrować Scorpio Turreta. Akurat to jest prosto, bo on strzela tylko w jednym kierunku. I gdzie jest zejście? Tu jest zejście na dół. Dobra. E, nie spaść. Wychodzi, że tam mam przejść.
I co to będzie za miejscówka? Co to będzie za miejscówka? Co to będzie... Aha. O, już widzę, że będzie sporo...
The hourglass is on the last few grains of sand. You must reach the vault by any means necessary. We will not get another opportunity like this in your lifetime.
Okej, okej, Angel. Okej. Dobra, nie musisz tak naciskać. Ale póki co to się tam nie wybieramy. Ponieważ ja wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie lajka, napiszcie komentarz. Jak się nie podobało, również napiszcie komentarz. Wiecie, konstruktywna krytyka zawsze mile widziana. Jeżeli natomiast chcecie więcej takich serii, więcej takich odcinków na kanale, to go zasubskrybujcie, bo to naprawdę pomaga. Ja za dzisiaj jeszcze raz bardzo dziękuję. Do widzenia.